Hejka wszystkim! Zapraszam Was serdecznie na film z trikami do wykorzystania podczas lepienia z modeliny. Jeśli modelina z Tobą nie współpracuje, to zapraszam do oglądania. 1. Pierwszy trik dotyczy momentu, w którym modelina jest za bardzo klejąca. Często wynika to z tego, że albo ma taką konsystencję, albo jest za bardzo ciepła. Wystarczy wtedy albo dać ją na chwilę do lodówki, albo dzięki przy pomocy skrobi ziemniaczanej delikatnie opruszyć ręce oraz całe stanowisko i modelina przestanie nam się kleić do rąk i przestanie farbować. 2. W kolejnym punkcie omówię zjawisko, które jest dosłownie odwrotne do tego, czyli wtedy, kiedy modelina jest za sucha i nie chce połączyć się w jedną masę. Wystarczy użyć wtedy liquidu. Nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, ale wygląda to w ten sposób i wystarczy dosłownie parę kropel do tego dodać, a wszystko się ładnie połączy, rozgrzać w dłoniach i będziecie mieć znowu idealną modelinę, niewyschniętą. 3. Co zrobić właśnie, żeby nie dopuścić do wyschnięcia modeliny? Należy trzymać ją w szczelnie zamkniętych opakowaniach. Oprócz tego, że wszystko trzymam w takiej szkatułeczce, to jeszcze w woreczkach, a w środku każdego woreczka jest woreczek strunowy. Także potrójne zabezpieczenie. 4. Czwartym bardzo ważnym punktem do lepienia z modeliny są narzędzia, których używamy. A cały filmik o moich narzędziach oraz o ich tanich zamiennikach znajdziecie tutaj. 5. Kolejny punkt dotyczy momentu, w którym chcemy mieć jakiś kolor, którego nie mamy. Na przykład, jeśli mamy kolor biały, chcemy mieć kolor żółty, to wystarczy ulepić daną rzecz przed wypaleniem, opruszyć ją żółtą pastelą albo żółtym cieniem do powiek, wypalić i wszystko jest gotowe. Albo jeśli chcemy mieć kolor różowy, a mamy biały i czerwony, to wystarczy je tak naprawdę połączyć. Ważne, żeby nie zrobiły się takie smugi. Kolor musi być gładki i jednolity. Jeśli wcześniej nie wykonaliśmy tych czynności, a chcemy zmienić kolor naszej modeliny, wystarczy po wypaleniu pomalować ją lakierem do paznokci albo farbami akrylowymi. 6. Kolejny bardzo ważny punkt dotyczy tego, że lepiej modelinę piec w piekarniku, a nie gotować we wrzątku. Modelina, którą gotujecie w wodzie, zawsze jest lekko miękka, traci kolor i łatwo się uszkadza. A to w piekarniku jest twarda, kolor zostaje taki sam i jest o wiele lepszy efekt. Wierzcie mi na słowo. 7. Kiedy modelina za bardzo lepi nam się do podłoża, wystarczy tak naprawdę zamiast na biurku lepić na takiej plastikowej podkładce. Nie wiem do końca, jak to się nazywa, to jest taka plastikowa karteczka, ale cokolwiek znajdziecie w takim guście, będzie git. Modelina tworzona właśnie na tym, łatwo się odlepia, wystarczy tylko podważyć i nic tam nie zostaje. 8. Podczas lepienia z modeliny, jeśli mamy za małe fragmenty i nasze palce za bardzo je miażdżą podczas przyklejenia do siebie, wystarczy użyć takiego patyczka albo sondy. To jest sonda do paznokci. Można użyć też wykałaczki, także precyzja przede wszystkim i filmik o narzędziach, przypominam, macie tutaj. 9. Dobre oświetlenie. Pamiętajcie, przy złym oświetleniu widzimy inaczej kolory, a więc wszystko będzie zależało od tego, jak doświetlicie sobie biurko. Także pamiętajcie, lampka przy biurku Must have. 10 dotyczy projektowania. Jeśli przygotowaliśmy sobie całe stanowisko, wyciągnęliśmy wszystkie narzędzia i całą modelinę, jaką mamy, a nagle nie mamy pomysłu, co ulepić, tracimy motywację i niezbyt wiemy, jak sobie z tym poradzić. Wystarczy założyć sobie taki zeszyt, wiem, jest uroczy, w którym macie wszystkie swoje projekty oraz spisane pomysły, rzeczy, które chcecie wykonać. Zdjęcia z internetu też wiele ułatwią. Jakieś rzeczy krok po kroku. Jeśli chcecie na przykład ulepić kotka, zajrzyjcie sobie na internet, zobaczcie kilka inspiracji, wydrukujcie albo zostawcie w telefonie. Później przy lepieniu możecie się częścią zainspirować i stworzyć swój własny projekt.
A oto kilka przykładowych stron.
Także spisywanie pomysłów polecam. 11. Kolejnym bardzo ważnym punktem są czyste ręce. W momencie, gdy używamy jasnych kolorów, wszystkie takie mini farfolce, które są przyczepione do naszych palcy, tak samo do naszego podłoża, lądują na modelinie. Musimy zadbać o czystość, a żeby co chwilę wycierać ręce, to nie będziemy biegać do łazienki, myć je, ale możemy mieć przy sobie nawilżające chusteczki dla dzieci. Takie opakowanie starczy Wam na jakiś czas, a cały czas tak naprawdę będzie Wam potrzebne. Przed każdym wzięciem innego koloru należy ręce przetrzeć. Stanowisko musi być czyste. To jest bardzo ważne. 12. Jeśli macie taką możliwość
Wziąć blaszkę, na której będziecie piec fimo.
i wszystkie gotowe rzeczy od razu na niej kłaść. Wtedy wiem, że nic się nie uszkodzi podczas przynoszenia. No i tą poradą kończymy ten filmik. Mam nadzieję, że porady były dla Was przydatne. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!